Dzisiaj chciałabym zaprezentować naszą nową książeczkę Poznaję otaczający mnie świat. Książeczka została wykonana w formie różnych kart aktywności. Między innymi atutem naszej książki jest możliwość zaczepiania elementów na poprzedniej stronie, dzięki czemu dziecko ma elementy i obrazki pod ręką. Są różne ćwiczenia aktywizujące, rozwijające różne procesy poznawcze, między innymi percepcję wzrokową, koordynację wzrokowo-ruchową, umiejętności matematyczne, jak i wszystkie ćwiczenia usprawniające koncentrację uwagi i pamięć. Tu przedstawiona przez nas książeczka wykonana jest w formie zbindowanej i zalaminowanej wraz z elementami. Posiadamy również książeczkę z naklejonym rzepem. Tak wygląda książeczka z naklejonym rzepem. Tutaj mamy wszystkie te elementy, które były pokazane do tamtej poprzedniej książeczki, już naklejone, dzięki czemu mamy możliwość manipulowania. Pierwsze zadanie polega na dopasowywaniu zmysłów obrazków, które się z tym kojarzą. Na przykład do oka możemy widzieć i patrzeć w telewizor. Jeżeli mamy na przykład smak, no to jemy obiad, nos kwiatki i na przykład ucho dzwon. Tutaj możemy odczepić i do obrazku możemy wybrać również inne pozostałe obrazki, które pasują. I w ten sposób również zmieniać obrazki, ich kolejność na kartach. Dzięki czemu dziecko nie uczy się pewnych rzeczy na pamięć. Kolejne zadanie dotyczy zawodów, więc dobieramy odpowiednie atrybuty. Terapeuta może na początek na przykład wyznaczyć wszystkie zawody, a zadaniem dziecka jest dopasowanie do tych zawodów obrazków, które pasują.
Następne zadanie dotyczy przeciwieństw. Okno otwarte, na przykład okno zamknięte. Słońce, deszcz, buźka smutna, buźka wesoła, chudy, gruby. Jak widzimy, są również pozostałe elementy, które możemy również wykorzystać na karcie. Kolej-, kolejna propozycja ćwiczeń to kolory. Dobieramy odpowiednie kolory do przedstawionych obrazków z lewej strony. Następne zadanie dotyczy zwierząt i ich domów. Tutaj mamy obrazki zwierzątka i na przykład wyznaczamy zwierzątka, a następnie ich domy. Możemy również zmieniać kolejność, że zwierzątka będą z tej strony albo z tej i odwrotnie. Mamy również propozycję ćwiczeń rozwijających percepcję wzrokową, e, oraz, em, percepcję, em, koordynację wzrokowo-ruchową. Tutaj łączymy dwa takie same obrazki, łącząc z dwóch części w jedną. Ostatnia propozycja ćwiczeń, y, zawarta w książce to, y, układanie obrazków w taki sam sposób, jakie widoczne są we wzorze. Tu mamy obrazki naklejone, e, na woreczku. Na przykład mamy stoliczek, układamy taki sam obrazek i zadaniem dziecka jest odwzorowanie takich samych, em, obrazków jak na poprzednim wyżej ilustracji.
I możemy wziąć na przykład kolejny obrazek i tak samo dobieramy obrazki jak w poprzedni sposób. Nasza książeczka jest dostępna w wersji bez rzepy, jak i, jak i również z propozycją naklejonej rzepy w przedstawionym filmiku na naszej stronie w w w kropka pomoce terapeutyczne kropka com.